Wysokości stawek podatku od środków transportowych w roku podatkowym dwa tysiące piętnastym. Bardzo proszę Panią Skarbnik.
Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych w roku podatkowym dwa tysiące piętnastym. Przywołana podstawa prawna, paragraf pierwszy. Określa się roczną wysokość stawek podatku od środków transportowych. Podpunkt pierwszy. Od samochodów ciężarowych o dopuszczalnej masie całkowitej pojazdu powyżej trzech i pół tony do pięciu i pół tony włącznie siedemset sześćdziesiąt cztery złote. Powyżej pięciu, pięć i pół tony do dziewięciu ton włącznie siedemset osiemdziesiąt pięć złotych. Powyżej dziewięciu ton i poniżej dwunastu ton tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych. Równej lub wyższej niż dwanaście ton, w zależności od liczby osi, dopuszczalnej masy całkowitej pojazdu i rodzaju zawieszenia. Dwie osie, dopuszczalna masa całkowita nie mniej niż, y, dwanaście ton, oś przednia z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc pięćset szesnaście złotych, inne systemy zawieszenia jeden tysiąc sześćset siedemdziesiąt trzy złote. Y, Trzy osie, nie mniej niż dwanaście ton, mniej niż osiemnaście, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc czterysta czterdzieści jeden złotych, inne systemy zawieszenia jeden tysiąc pięćset szesnaście złotych. Trzy osie i nie mniej niż osiemnaście ton, y, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne dwa tysiące sto dwadzieścia jeden złotych, inne systemy zawieszenia dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Cztery osie i więcej, nie mniej niż dwanaście ton, mniej niż dwadzieścia sześć, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne dwa tysiące dwadzieścia cztery złote, inne systemy zawieszenia dwa tysiące sześćdziesiąt jeden złotych. Yy, nie mniej niż dwadzieścia sześć, yy, ton, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy złote, inne systemy zawieszenia trzy tysiące sto dwadzieścia pięć złotych. Punkt drugi. Od ciągników siodłowych i balastowych przystosowanych do używania łącznie z naczepą lub przyczepą o dopuszczalnej masie całkowitej pojazd-, zespołu pojazdów. Od trzech i pół tony do pięciu, pięciu i pół ton włącznie pięćset dwadzieścia dwa złote, powyżej pięciu i pół, pięć i pół ton do dziewięciu ton włącznie osiemset trzydzieści pięć złotych, powyżej dziewięciu ton i poniżej dwunastu jeden tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, równej lub wyższej niż dwanaście ton w zależności od liczby osi, dopuszczalnej masy całkowitej pojazdu i rodzaju zawieszenia.
Dwie osie i dopuszczalna masa całkowita nie mniej niż dwanaście, mniej niż osiemnaście ton. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Inne systemy zawieszenia jeden tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Nie mniej niż osiemnaście ton, mniej niż trzydzieści siedem. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne dwa tysiące czterysta czternaście złotych. Inne systemy zawieszenia dwa tysiące czterysta czternaście złotych. Nie mniej niż trzydzieści siedem ton. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc dziewięćset szesnaście złotych. Inne systemy zawieszenia dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dwa złote. Trzy osie i dopuszczalna masa całkowita nie mniej niż dwanaście ton, mniej niż osiemnaście. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc czterysta czternaście złotych. Inne systemy zawieszenia jeden tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć złotych. Nie mniej niż osiemnaście, mniej niż trzydzieści siedem. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Inne systemy zawieszenia dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Nie mniej niż trzydzieści siedem ton. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Inne systemy zawieszenia trzy tysiące sto dwadzieścia pięć złotych. Punkt trzeci. Od przyczep i naczep, które łącznie z pojazdem silnikowym posiadają dopuszczalną masę całkowitą z wyjątkiem związanych wyłącznie z działalnością rolniczą prowadzoną przez podatnika podatku rolnego. Od siedmiu ton i poniżej dwunastu ton dwieście trzydzieści złotych, równej lub wyższej niż dwanaście ton w zależności od liczby osi dopuszczalnej masy całkowitej pojazdu i rodzaju zawieszenia. Yy, liczba osi. Jedna oś, dopuszczalna masa całkowita nie mniej niż dwanaście ton, mniej niż osiemnaście. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne czterysta dwadzieścia cztery złote, inne systemy zawieszenia sto dziewięćdziesiąt trzy złote. Nie mniej niż osiemnaście ton, sześć, y, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne sześćset dziewiętnaście złotych, inne systemy zawieszenia siedemset pięćdziesiąt dwa złote. Dwie osie nie mniej niż dwanaście ton, mniej niż osiemnaście. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne sześćset pięć złotych, inne systemy zawieszenia czterysta trzynaście złotych. Dwie osie i nie mniej niż osiemnaście ton, mniej niż trzydzieści siedem. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za, e, równorzędne jeden tysiąc sto dwadzieścia siedem złotych, inne systemy zawieszenia tysiąc siedemset dwadzieścia jeden.
Dwie osie i nie mniej niż trzydzieści siedem ton. Oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc pięćset dwadzieścia siedem złotych, inne systemy zawieszenia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć złotych. Trzy osie i nie mniej niż dwanaście ton, mniej niż osiemnaście, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych, inne systemy zawieszenia tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. Trzy osie i nie mniej niż osiemnaście ton, mniej niż trzydzieści sześć, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych, inne systemy zawieszenia tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. Nie mniej niż trzydzieści sześć ton, oś jezdna z zawieszeniem pneumatycznym lub uznanym za równorzędne jeden tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych, inne systemy zawieszenia tysiąc siedemset dziesięć złotych. Punkt czwarty. Od autobusów o liczbie miejsc do siedzenia mniejszej niż trzydzieści tysiąc sześćset czterdzieści dziewięć złotych, równej lub wyższej trzydzieści dwa tysiące czterysta czternaście złotych. Paragraf drugi. Traci moc uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych w roku dwa tysiące czternastym. Zmieniona uchwałą Rady Miejskiej w Tarczynie z trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych w roku dwa tysiące czternastym. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Tarczyna. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z mocą obowiązującą od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Kto z Państwa radnych chciałbym zabrać głos? Proszę, radny Dębski.
Chciałbym zgłosić wniosek <clears throat> o obniżenie stawki podatku w punkcie drugim, od proponowanych oczywiście stawek podatkowych, w punkcie drugim od ciągników siodłowych i balastowych przystosowanych do używania łącznie z naczepą lub przyczepą o dopuszczalnej masie całkowitej zespołu pojazdów. I tu przejdę od razu, to jest punkt D, dwie osie, nie mniej niż trzydzieści siedem ton. Proponowana stawka przez, przez radnych tysiąc osiemset siedemdziesiąt złotych. Oraz w drugim punkcie, w punkcie trzecim od naczep i, od przyczep i naczep, które łącznie z pojazdem silnikowym posiadają dopuszczalną masę całkowitą z wyjątkiem związanych wyłącznie z działalnością rolniczą prowadzoną przez podatnika podatku rolnego.
To jest punkt B trzy osiem y, o dopuszczalnej masie całkowitej trzydzieści sześć ton, nie mniej niż trzydzieści sześć ton. Proponowana stawka tysiąc dwieście dziesięć złotych. Dziękuję.
Proszę bardzo, kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Proszę, proszę bardzo, radny Faliszewski.
Proszę Państwa, gwoli ścisłości w tych kategoriach to jest tak, obniżenie w jednej z, tysiąc dziewięćset, z propozycji tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery w skali roku, tak oczywiście o pięćdziesiąt cztery złote, no dobrze mówię, czyli pięćdziesiąt cztery złote, mniej więcej sześć, cztery pięćdziesiąt miesięcznie, w drugiej kategorii pięćdziesiąt pięć złotych, mniej więcej też cztery tam pięćdziesiąt miesięcznie. Także na pewno to pomoże tym przewoźnikom. Z tego, co, z tego, co słyszałem na komisjach, ma to, że tak powiem, zachęcić okolicznych, pozagminnych, że tak się wyrażę, inwestorów, biznesmenów do inwestycji, do zakładania działalności u nas. No jeśli, jeśli taki sposób jest dobry, to pewnie się tu zbiegną wszyscy. Następna sprawa, tutaj nie, nie usłyszałem, bo na komisjach była też propozycja, żeby obniżyć pozostałe wszystkie stawki. Czy ona jest aktualna, czy nie? Czy na razie nie?
Zostajemy przy tych stawkach, które były proponowane, a w ogóle to chyba jest jakiś błąd, bo wcześniej były, był projekt, a w tej chwili zostały odczytane stawki z roku dwa tysiące czternastego.
Tak. To już o nich nie mówię.
Nie wiem, czy ktoś zwrócił... A tak miało być w tej chwili?
No bo tak no tak miało być.
Tak, a teraz tak, panie radny, bo, bo teraz jest właśnie dyskusja i propozycja akurat radnego Dębskiego nad obniżeniem tej stawki w tym punkcie.
A to chyba, że tak. Rozumiem. Rozumiem. Tak, tak, tak.
Dlatego dyskutujemy akurat nad obniżeniem tej stawki dokładnie w tych punktach, których podał radny Dębski. W dwóch punktach do, dokładnie i nad tym dyskutujemy.
Tak. No, mówimy o tych dwóch punktach. Ja się...
Później ten wniosek podam pod głosowanie, dopiero po dyskusji.
Mm.
Bardzo proszę, radny Faliszewski.
To troszeczkę kwota tam się zmieniła. Niedużo, pięć złotych, ale
Ale dobrze, dobrze.
Yy, no, yy, no dobrze,
źle została wyliczona.
Ale do...
to będzie, to będzie kwota jeszcze,
Drobiazg.
Proszę bardzo, radny Faliszewski kontynuuje.
jeszcze, to będzie kwota jeszcze mniejsza, tak? Z tego, z tego co widzę, tak? Także, także No dobrze, to już nie będę się spierał, czy to będzie pięćdziesiąt cztery czy czterdzieści cztery, tak? No to akurat nie ma specjalnego znaczenia. W każdym bądź razie gwoli ścisłości o tych stawkach, które mówimy, o których mówiliśmy o tych, do tej pory, o tych zmianach, one w zasadzie są nieznaczne, można by było się o nie nie spierać, tak? Yy, tylko że generalnie w skali budżetu robi to ponad sto tysięcy złotych, proszę Państwa, nie? Ponad sto tysięcy złotych to jest, załóżmy, jakaś tam zrobiona wiejska droga, gdzie przewoźnicy też chętnie by nią sobie pojechali zamiast, yy, zamiast jakimiś tam wertepami. To jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, radni na własne życzenie mogą powiększyć deficyt gminy. Odkąd, yy, odkąd możemy się szczycić naszym deficytem, że jest na bardzo niskim poziomie, procencie, tak, no my na własne życzenie próbujemy go zwiększyć. No dobra, może to też jest dobra droga, podobno kredyty są dla ludzi. Yy, to jest jedno. Yy, wracając, ja naprawdę rozumiem, że jakiś potentat, który ma nieruchomości duże, yy, jakiś zakład duży, yy, zatrudniający sporo ludzi, mający dużo budynków, duży areał, te niskie kwoty yy, no, zrobią jakąś tam większą, pokaźną kwotę, o którą, że tak powiem, warto sięgnąć ręką. Yy, takim potentatem yy, generalnie mamy jednego takiego potentata. Jest to firma Binder. Także, yy, no dobrze, to teraz będzie jakaś inna, jak, wie, jak, jak wiem, też nie polska. Generalnie komu idziemy na rękę, zwróćcie Państwo uwagę. Pewnie sadownicy, ale sekundę, no niech Pani mnie nie przerywa, ja, ja naprawdę nie będę zbyt długo mówił. Pewnie sadownicy, Panie Krzysztofie, pan coś może na ten temat powiedzieć, tak? Szczycą się super współpracą co roku, tak? Z cenami za owoc u Bindera szczycili się, nie? No to my mu idźmy na rękę. Do tego wszystkiego co roku prowadzimy, prowadzimy z nim, że tak brzydko powiem, walkę. Yy, a propos podnoszenia stawki za kanalizację. No to my się im odwdzięczmy, obniżymy im podatek od nieruchomości, tak? Bo oni go poczują, bo są potentatami. Yy, następna sprawa, o, jeśli mówię o tych stu tysiącach, te sto tysięcy, te, te sto tysięcy mogą być użyte również jako nie tyle rezerwa, ale jako pieniądze, które w przypadku pozyskiwania dotacji mogą w ten sposób zafunkcjonować, że będzie ich dwa, trzy razy więcej, także z tego się może zrobić dwieście trzysta tysięcy. Yy, tutaj padła, padło pytanie, czy, czy my mamy kontakt ze społeczeństwem, bo społeczeństwo chce obniżki podatków. Ja uważam, że społeczeństwo chce racjonalności w działaniu. Dało przykład społeczeństwo, że takiej racjonalności chce, bo wzorem takiej racjonalności i skuteczności jest nasza pani burmistrz, która wygrała po raz kolejny w pierwszej turze, bo działa bardzo racjonalnie, bardzo skutecznie. Następna historia.
Urząd Marszałkowski czy inne urzędy nadrzędne przyglądają się takim gminom jak my i nie tylko takim. I jeśli zwrócą uwagę na to, że my na własne życzenie obniżamy własne dochody, na pewno nie przysporzy nam szans, nam to nie, bo my to, to tylko się nagadamy. Pani burmistrz nie przysporzy szans w pozyskiwaniu ewentualnych dofinansowań. Tyle chciałem powiedzieć, także bardzo proszę, niech radni się zastanawiają, co mówią, jak głosują i za czym głosują i niech się nie wykręcają, że społeczeństwo tak chce. Dziękuję.
Dziękuję radnemu. Radnemu dziękuję za, za wywód. Bardzo obszerny, szeroki i oczywiście Państwu sołtysom również dziękuję za, za brawa, bo rzeczywiście są takie przyjazne, widzę, odnośnie obniżenia stawką, tutaj odnośnie środków transportowych, ta będziemy ułatwiali na pewno, na pewno życie, życie mieszkańcom. Proszę, wiceprzewodniczący.
Szanowni Państwo, chciałem się odnieść do wypowiedzi pana Faliszewskiego, pana radnego Faliszewskiego. Otóż pierwsze, co chciałem powiedzieć, to to, o czym pan mówi, o firmie Binder. Otóż ta firma Binder, jak Państwo wiecie, już wkrótce przestaje istnieć i jest następna. Natomiast ta następna firma pewnie również, biorąc pod uwagę koszty, jakie, jakie y, związane ma z działalnością, w tej chwili już y, zwolniła około stu osób. I my, chcąc za, y, powstrzymać ten eksodus, ten, ten niezdrowy eksodus dla społeczeństwa, ponieważ po prostu no, zwolnienia również dotyczą y, mieszkańców y, naszej gminy. Y, dajemy ten, no, biorąc, po, y, jesteśmy cały czas y, odpowiedzialni za budżet i dlatego nie możemy y, gwałtownie zmniejszać podatków, natomiast chcemy te, y, symbolicznie ten pierwszy ukłon w, w, kier- w kierunku tych nawet i dużych przedsiębiorców, niekoniecznie myśląc, panie Faliszewski, że pana Bindera lubimy czy nie lubimy, tylko nie wiemy, jaki będzie następny i to jest nasz ukłon w kierunku właśnie tych przedsiębiorców i żeby zahamować ten niezdrowy eksodus, który u nas panuje już, już od dłuższego czasu w gminie.
Dziękuję bardzo. Pani burmistrz, proszę.
Chciałam tutaj wyjaśnić, że nie jest prawdą, że firma, która nowa i w tej chwili są zwolnienia z przyczyn takich, że podatek jest od środków transportowych zwiększony, czy nie, nieruchomości. Absolutnie nie. Sytuacja jest taka, że firma ta wprowadza technologię, czyli maszyny zastępują ręce ludzkie i rezygnuje również z mrożonek, ponieważ jest nieopłacalne, natomiast skupuje owoce i skupuje je pięcio, sześcio, dziesięciokrotnie więcej niż do tej pory, a zatem wykazuje, jeśli chodzi o przerób, Absolutnie tysiące ton więcej niż do tej pory. A zatem to się nie przekłada absolutnie na to, co pan mówi. Natomiast przekłada się to, co przed chwilą radny Faliszewski powiedział, że to wspólnie razem walczymy o ceny owoców, które są dostarczane do przetwórni i państwo macie jedenaście dwanaście groszy za do, kilogram owoców dostarczanych na przemysł i nikomu to się nie podoba z naszych sadowników, ogrodników, bo to absolutnie nie pokrywa żadnych nakładów na to i nie ma nikt skrupułów i wcale się nie użala nad naszymi sadownikami, tylko cenę dyktuje taką, jak jemu jest wygodnie. I sadownicy, nie mając co z tym zrobić, z owocami, jeśli chodzi o owoce przemysłowe, mimo wszystko za tę cenę muszą przekazać. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, to nie tylko, że w zasadzie, jeśli patrzymy do, na naszych indywidualnych mieszkańców, to w zasadzie to jest trzy złote, czyli my tymi trzema złotami miesięcznie chyba absolutnie nie pomożemy w żaden sposób. Natomiast to, co podkreślił radny, to nie jest pod publikę, tylko w całości, sumarycznie, grosz do grosza zbiera się określona kwota, gdzie możemy za to wykonać inwestycje, uzbroić teren, wykonać drogę, jednocześnie mieć środki własne, które potem możemy się ubiegać o środki zewnętrzne, a niejednokrotnie wykazywaliśmy, że tych środków zewnętrznych pozyskaliśmy bardzo dużo. Radni dzisiaj zmiany w budżecie przegłosowywali i nikt się nie zastanowił, że tutaj zostało pozyskane sto dwadzieścia siedem tysięcy z rezerwy budżetowej z Ministerstwa Edukacji Narodowej i nawet nie zadano pytanie, skąd, na jakiej zasadzie te środki przypłynęły do nas. Dzięki właśnie tym, że my w każdej sytuacji, tam gdzie możemy, to walczymy o te środki, to wpływają na pomoce naukowej, na wyposażenie do szkół, jak również na e, remonty, które nie wydajemy z własnych środków, tylko troszeczkę dokładamy, bo musimy mieć swój udział i tym sposobem realizujemy inwestycje, które absolutnie zmieniają warunki, jak i wizerunek naszej życia, no, dla, poprawiają życie naszych mieszkańców, jak również i poprawiają e, estetykę i wygląd, e, jeśli chodzi o obiekty znajdujące się na terenie gminy. W związku z tym taka sytuacja trzy złote i uwzględniając to, że jeszcze można sobie to wliczyć w koszty działalności gospodarczej prowadzonej, to oszczędności tak naprawdę są bardzo znikome.
Ja rozumiem, że dużo, e, dużo chmur, mało deszczu i chyba o to chodzi, ale ja bardzo proszę, bardzo proszę wszystkich radnych, żebyśmy wspólnie razem pracowali i pracowali na to, żeby nasza gmina się rozwijała bardzo prężnie, pomimo że e, są osoby, które nie chcą widzieć, że ona się rozwija. Ale ja mam nadzieję, że nie da się pewnych rzeczy zasłonić i to widać na każdym kroku i na każdym kilometrze i metrze. Więc naszym wspólnym zadaniem jest i wspólną pracą jest to, żebyśmy dbali o nasze finanse, o nasze środki, o naszych mieszkańców, a jednocześnie jeśli chcemy poprawić i chcemy przyciągnąć inwestorów, to nie ma nic lepszego jak wykonanie infrastruktury, która i uzbrojenie terenu, która absolutnie przełoży się na przyciąganie inwestorów.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Radny Dębski.